Widzisz światło? Czujesz? Ktoś obok jest. Obserwuje cię. Boisz się. Droga w niebie ukazuje się. Wierzyć chcesz. To był sen. Znów kolejny zwykły życia dzień. Tutaj gdzieś, tam odnajdziesz się. Widzisz światła pastelowych, wiele dróg. Która z nich twoja jest? Siebie pytasz, mnie, czy to sen? Dobrze wiesz, w tobie twoje życie. Dziś już też rodzi się. Koniec tu. Zostaw strach. Tam jest próg. Przekrocz. To stopień jest. Nie bój się. Postaw krok. Dalej idź, tak chcesz.